Siemano, siemano, z tej strony wasz Rafixo. Z zaistniałej sytuacji życzę wam wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i właśnie jest ta chwila, gdzie chcę podziękować wszystkim, którzy dawają suby, łapki i tym podobne. Dzięki serdeczne, że oglądacie mój kanał i po prostu życzę wam tylko zdrowia, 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 jeszcze raz zdrowia. Więc trzymajcie się ciepło, szykujcie się na ten wspaniały dzień, a ja z tej drugiej strony kamery będę z wami całym sercem. Życzę wszystkim wesołych świąt. A to, co jest pod choinką, to jest taki mały prezent od Mikołaja. Wiecie, od Mikołaja. Więc no ja już jestem przygotowany. O 16 trochę gości będzie. Więc jeszcze raz wesołych świąt i zapraszam na live'a w dniu 31 grudnia o godzinie 23:55 będzie to live domówkowy, sylwestrowy. Trzymajcie się ciepło.